Bardzo poproszę do nas pana dyrektora Pawła Uruskiego, który odpowie na kolejne pytanie. No, powstał Ośrodek Wczesnych Faz w Polsce, w Wielkopolsce. No to spytajmy się, po co powstał, a tak naprawdę dla kogo? Bardzo proszę, panie dyrektorze.
Bardzo dziękuję za zaproszenie przez pana dyrektora, przez pana profesora. Moja rola jest trochę niewdzięczna. Występuję po roku od uruchomienia Uczelnianego Uniwersyteckiego Centrum Wsparcia Badań Klinicznych, które w naszym ośrodku odpowiada za kontraktowanie wszystkich badań klinicznych dla wszystkich szpitali. W związku z tym odczuły to dyrekcje szpitali, co pan dyrektor nieraz mi daje do zrozumienia. Niemniej jednak zaproszenie mnie tutaj postrzegam jako element tego, że wspólnie coś budujemy, bo taka, taka jest nasza rola i taki, taką, taki mamy cel i po to, po to te zmiany. Cieszę się z tego, bo wśród uczestników konferencji widzę również przedstawicieli firm farmaceutycznych, dyrektorów firm farmaceutycznych odpowiedzialnych za badania kliniczne w Polsce. I to też jest bardzo ważne, oprócz tego, że, że, że są z nami lekarze, profesorowie, naukowcy, to też są przedstawiciele branży farmaceutycznej. Ja się odniosę do, do ośrodka wczesnych faz, choć zajmujemy się nie tylko, nie tylko wczesnymi fazami, zajmujemy się wszystkimi fazami badań klinicznych, kontraktujemy dla wszystkich szpitali wszystkie fazy. Niemniej jednak tematem mojego dzisiejszego wystąpienia jest ośrodek wczesnych faz, który w ostatnich miesiącach otworzyliśmy w ramach jednego ze szpitali klinicznych. Pokrótce powiem, na czym polegają te fazy. Wiem, że Państwo zajmujecie się badaniami klinicznymi, ale dla przejrzystości chcę przypomnieć, że faza pierwsza to przede wszystkim ocena bezpieczeństwa leku, określenie efektów ubocznych działania leku oraz opracowanie schematu dawkowania, wskazanie bezpiecznych dawek. Uczestniczą w niej niewielkie grupy pacjentów na całym świecie. Bardzo droga faza badania. Faza druga, ocena krótkoterminowej skuteczności bezpieczeństwa stosowania leku, określenie optymalnej dawki, ustalenie takiej dawki leku, która zapewnia jego skuteczność. Tu już mamy do czynienia zawsze z pacjentami, którzy mają dane schorzenie. Trzecia faza to jest ta, która najbardziej jest w Polsce znana, ale do niej nie będę się odwoływał, bo ośrodek wczesnych faz to przede wszystkim faza pierwsza i, i, i faza druga. W fazie pierwszej, tak jak mówiłem, małe grupy ochotników, ale tak naprawdę praktycznie każdy lek musi ją przejść. Jak w Wrzuciłem dwa dni temu bodajże w, w Clinical Trials kropka gov aktywne badania, te, które już nie rekrutują, ale cały czas są aktywne i takie, które są przygotowane do aktywności, do aktywacji, do rekrutacji pacjentów. To w pierwszej fazie mamy na świecie dwanaście tysięcy badań. Jeśli chodzi o drugą fazę, jest ich aż siedemnaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt pięć, a przynajmniej było dwa dni temu, bo to codziennie jest inaczej. I do drugiej fazy przechodzi około siedemdziesiąt procent cząsteczek, które były badane w pierwszej fazie. Tam już są większe grupy, stu do trzystu pacjentów, łatwiej jest w takim badaniu wziąć udział. No i faza trzecia, która w Polsce jest najpopularniejszą fazą. Pacjenci nawet do kilku tysięcy, ale tylko trzydzieści trzy procent cząsteczek, które zaczęły swoją drogę w fazie pierwszej, będzie badane w fazie trzeciej. Tych badań jest relatywnie najmniej, siedem tysięcy sześćset osiemdziesiąt jeden i taki schemat występuje od lat i, i tak to się będzie kształtowało. Ale popatrzmy, jak to wygląda w, w poszczególnych krajach i, w, i na całym świecie. Mapa pierwszej fazy na całym świecie. Przoduje Ameryka, nie dziwi nas to. Europa już za Chinami. Jeśli popatrzymy na tą Europę, to Polska tylko sto trzydzieści dziewięć badań. Jesteśmy daleko w pierwszej fazie za wszystkimi innymi krajami Europy Zachodniej. Jak wygląda to w drugiej fazie? Jeżeli popatrzymy na drugą fazę badań klinicznych, to na świecie dalej przoduje Ameryka, goni ją Europa, już Chiny są na trzeciej pozycji. Ale jeżeli popatrzymy na tą Europę, to znowu Polska, mimo tego, że w lepszej, w lepszej sytuacji, bo w połowie drogi do krajów zachodnich, jest jednak jeszcze daleko do, do tych wiodących krajów europejskich. Inaczej całkowicie wygląda sytuacja w badaniach trzeciej fazy. Tutaj różnica między Europą a Ameryką jest niewielka. Chiny na trzecim miejscu, co świadczy o tym, ten układ liczbowy pokazuje, że to najwięcej cząsteczek jest rozwijane w Stanach Zjednoczonych. Taka jest prawda, taka jest rzeczywistość, musimy się z nią pogodzić. Jest to dla nas wyzwanie jako dla Europy. Perspektywa, zwróciliście Państwo uwagę, zresztą to podkreślałem, że Chiny na drugim miejscu w badaniach pierwszej fazy, a to znaczy, że, że za jakiś czas będziemy mieli tą tą zmianę pewnie w fazie drugiej i w fazie trzeciej, dlatego musimy, musimy na to patrzeć. Dużo cząsteczek się rozwija w, w tym obszarze. I teraz spójrzmy na trzecią fazę w Europie. Praktycznie nie ustępujemy krajom europejskim zachodnim, jeżeli chodzi o liczbę badań. tysiąc dwieście Niemcy, tysiąc dwieście Wielka Brytania, tysiąc Polska, tysiąc trzysta Hiszpania. To nie jest duża odległość. Pozwoliłem sobie to podsumować na jednym, na jednym krótkim slajdzie. Proszę zwrócić uwagę, w fazie pierwszej Polska uczestniczy w jednym procencie badań na świecie. Jeżeli powie, popatrzymy na liczbę badań w fazy pierwszej w Europie, to tylko siedem procent odbywa się w Polsce. I idąc do fazy drugiej, już uczestniczymy w trzy przecinek trzy procent, dwa razy więcej, ale naprawdę nie jest to powód do radości. W Europie czternaście procent badań, które się odbywają, mają rejestrację w Polsce w fazie drugiej. Zupełnie inaczej jest w fazie trzeciej. Znacznie mniejsza liczba badań, ale Polska uczestniczy w trzynaście i pół procent światowych badań i trzydziestu pięciu procentach badań w Europie, czyli całkiem przyzwoicie. Chcielibyśmy, żeby ta proporcja szła w stronę fazy pierwszej i drugiej. I dlatego, odpowiadając na pytanie, po co tworzymy ośrodek wczesnych faz w Wielkopolsce. Czym to jest spowodowane? Ta diagnoza, którą chcę Państwu przedstawić, jest moją osobistą refleksją na ten temat. W badaniach pierwszych faz niezwykle ważna jest jakość. Z dwóch względów. Bardzo mała liczba pacjentów, bardzo druga, droga procedura i bardzo kluczowa procedura. Jeżeli badanie pierwszej fazy nie wyjdzie, cząsteczka jest zabijana, pomimo tego, że wiele lat była rozwijana. Więc firmy dbają bardzo szczególnie o wysoką jakość prowadzonych badań. Wyniki są porównywane między ośrodkami. Jeżeli, jeżeli wyniki z danego ośrodka od, bardzo mocno się odchylają, te ośrodki są szczególnie, szczególnie, szczególnie kontrolowane, a czasami no po prostu firmy rezygnują z, ze współpracy z tymi, z tymi ośrodkami. Jest duża konkurencja. Małe grupy pacjentów i rekrutowane konkurencyjnie. Jeżeli mamy zrekrutować na świecie pięćdziesięciu pacjentów, to ośrodki między sobą i sponsor ustalają, w którym ośrodku zostanie pacjent zrekrutowany, tak żeby nie przekroczyć tej liczby, tak żeby odpowiednie było rozłożenie populacyjne i tak dalej. Także rekrutować pacjentów jest bardzo trudno. Dwóch, trzech się rekrutuje w ośrodku, więcej nie, może tam pięciu. I, i to jest, to jest naprawdę bardzo duży problem, bo trzeba być sprawnym.
Kompetencje. My jesteśmy dobrze postrzegani w kontekście badań trzeciej fazy, ale to nie wymaga od głównych badaczy w naszych ośrodkach dużej aktywności na poziomie kształtowania projektu. Badania trzeciej fazy mają to do siebie, że są już praktycznie zamknięte i ustalone protokoły. W badaniu pierwszej czy drugiej fazy jest ustalana dawka, są określane działania niepożądane. Wymaga to bardzo dużego zaangażowania badaczy w kształtowanie protokołu badania, w, w komunikacji z zespołem, z komitetem sterującym. Kolejną rzeczą są dedykowane kadry dla ośrodka wczesnych faz. Wczesne fazy charakteryzują się zupełnie czymś innym. Tam jest bardzo ważna precyzja, bardzo ważna terminowość wykonywania, wykonywania badań. W związku z tym jest bardzo ważne to, żeby zespół był dedykowany do ośrodka wczesnych faz. Zajmował się tylko tym. Badania trzeciej fazy najczęściej się odbywają przy okazji w klinikach, w poradniach, gdzie zupełnie to nie przeszkadza do, do realizacji innych zadań. W badaniach wczesnej fazy musi być wszystko zrobione na czas, w tym momencie, w którym to powinno być zrobione, bo później dochodzi do odchyleń w wynikach i powoduje to no, brak, nieprawidłowe wyniki albo, albo ich no, brak, brak korelacji. I kolejna rzecz, która jest bardzo istotna w, w badaniach wczesnych faz, to jest dostępność, przede wszystkim do oddziału intensywnej terapii. Trzeba pa- pamiętać, że często pierwsza faza to jest pierwsze podanie u człowieka. Zdarzają się, zresztą w Polsce też i my też mamy takie doświadczenia, wprawdzie nie w ośrodku wczesnych faz, ale już w zakontraktowanych badaniach, e, e, reakcje alergiczne, zdarzają się piorunujące e, niewydolności wielonarządowe, zdarzają się zgony pacjentów. Trzeba to sobie powiedzieć, jest to pierwsza faza, pierwsze podanie u, u człowieka. W związku z tym musi być dostęp do oddziału intensywnej terapii, zespół musi być świadomy, umiejący sobie poradzić z takimi, z takimi sytuacjami. Muszą być dedykowane laboratoria, dostępność do diagnostyki obrazowej. Są to bardzo ważne elementy po to, żeby zapewnić komfort tym pacjentom i, i cały zespół, wykonać cały zestaw badań, które, które będą konieczne. No i apteka, która często traktowana po macoszemu w, w badaniach klinicznych, ale niezwykle ważna, musi być odpowiednio przygotowana, lek musi być przygotowany, dostarczony na czas, podany, nie może przeleżeć. To jest niezwykle, niezwykle ważne w tych, szczególnie w tych pierwszych fazach. Dlaczego może to być istotne i może się to udać, żeby tych, tych badań było w Polsce więcej? Cytując raport Infarmy, Polska na razie cały czas jest atrakcyjna cenowo w organizacji badań klinicznych. Jeżeli za sto procent wartości realizacji badania byśmy uznali Stany Zjednoczone do Polska, to jest siedemdziesiąt siedem procent, w związku z tym cały czas dla firm atrakcyjne. Jak wyglądają ośrodki wczesnych faz w Polsce? W dwa tysiące drugim roku otwarto pierwszy ośrodek wczesnych faz. Pan profesor Jędrzejczak w nim pracuje, jest to prywatny ośrodek. W tej, w tej chwili sprzedany do, do, do Prati Nauki i, i w ramach tego, tej, tej, tej struktury funkcjonuje od dwudziestego pierwszego roku. W dwa tysiące siedemnastym roku otwiera się ośrodek wczesnych faz w onkologii, Narodowy Instytut Onkologii, bardzo dobrze prowadzony ośrodek z bardzo dużym doświadczeniem. dwa tysiące dziewiętnasty rok, Uniwersyteckie Centrum Kliniczne w Gdańsku otwiera ośrodek wczesnych faz też głównie dla pacjentów onkologicznych, ale nie tylko. W Poznaniu pan profesor Mackiewicz dla pacjentów onkologicznych w szpitalu przy Grunwaldzkiej w dwudziestym, w dwudziestym roku tak formalnie otwiera ośrodek wczesnych faz, choć realizuje badania wczesnych faz już wcześniej. Badania wczesnych faz w naszych szpitalach też się realizują na hematologii, na onkologii. Niemniej jednak nie, tutaj pan profesor tworzy już dedykowany zespół. W dwudziestym drugim roku otworzyliśmy ośrodek wczesnych faz w szpitalu Heliodora Święcickiego przy ulicy Filip, przy ulicy Długiej, ale za nami podążają inne instytucje. Uniwersyteckie Centrum Wsparcia Badań Klinicznych w szpitala, w Uniwersytetu Medycznego Piastów Śląskich we Wrocławiu już otworzyło ośrodek wczesnych faz. Centralny Szpital Kliniczny Uniwersytetu Medycznego w Łodzi już otworzył wczesnych faz ośrodek. Uniwersytet Medyczny w Białymstoku jest w trakcie rejestracji, Śląski Uniwersytet Medyczny w Katowicach za chwilę otworzy w przyszłym roku i Wojskowy Instytut Medyczny w Warszawie też otworzy ośrodek wczesnych faz. Z jednej strony dobrze, że jest kilka ośrodków w kraju. Dlaczego? Bo będzie łatwiej o rejestrację leków wczesnych faz. Sponsorzy też nie chcą rejestrować w jednym ośrodku dla, dla jednego kraju, a, w jednym kraju, ale z drugiej strony dla nas wyzwanie. Będzie konkurencja. Ośrodek Wczesnych Faz w Poznaniu funkcjonuje w dwóch strukturach równocześnie. W, uniwersy- w Uniwersytecie Medycznym jako, jako ośrodek wczesnych faz, jako ośrodek badań klinicznych wczesnych faz w Uniwersyteckim Centrum Wsparcia Badań Klinicznych i jednocześnie jest oddziałem, ośrodkiem wczesnych faz w Szpitalu Klinicznym Heliodora Święcickiego przy ulicy Długiej. Kieruje nim pani docent Komosa, która tutaj też z nami jest. Jest tam dedykowane miejsce tylko i wyłącznie przeznaczone do tego. Zdjęcia Państwo widzicie na, do, na, na dole ekranu. Dedykowany jest też interdyscyplinarny zespół. Dostępna jest pełna infrastruktura szpitala w ramach Szpitala Heliodora Święcickiego, największy wieloprofilowy szpital w Wielkopolsce.
drugi w kraju. Ośrodek wczesnych faz dysponuje czterema łóżkami do, do pobytu całodobowego, pięcioma miejscami pobytu dziennego. Jest gabinet lekarski, zabiegowy, laboratorium. To jest infrastruktura, to jest, to jest łatwe. Ale jest też ośmiu lekarzy, którzy są przypisani do tego ośrodka wczesnych faz. Nie mówię, że wszyscy naraz pracują, ale jak pracują w ośrodku wczesnych faz, nie robią niczego innego. E, oni pracują na zmianę w, w, w parach dwuosobowych. Jest dwóch diagnostów laboratoryjnych, są koordynatorzy medyczni, jest pielęgniarka. E, do, do, nie ma dedykowanego farmaceuty do ośrodka wczesnych faz, ale jest dedykowany farmaceuta do badań klinicznych w szpitalu. Jakie są wyzwania? Dla mnie jako organizatora, dla dyrekcji szpitali, dla pani docent Anny Komosy jako, jako kierownika tego, tego ośrodka, zadbanie o wysoką jakość, precyzyjne wykonywanie, wykonywanie protokołu, choć to truizm, to, to, to należy to podkreślić, bo w badaniach wczesnych faz jest to niezwykle ważne. Sprawne kontraktowanie badań i to ja tutaj muszę się uderzyć w piersi, bo jeżeli konkurencyjnie będziemy działać z innymi ośrodkami, to musimy być sprawni. Przejrzyste procedury funkcjonowania, rozwój bazy aptecznej, bo ona od nas też dużo wymaga w wczesnych fazach. Nie są nasze apteki dostosowane do tego w stu procentach. Bardzo ważna jest zmiana nastawienia społecznego. Dlaczego pacjenci nie chcą przychodzić do badań klinicznych nawet trzeciej fazy? Mówię, nie będę królikiem doświadczalnym. To nie jest bycie królikiem doświadczalnym, tylko bardzo ważna szansa na zdobycie leczenia, którego może, może pozyskać się nie da. Jakie są wyzwania dla badaczy? Współpraca z dedykowanym zespołem w ośrodku wczesnych faz, bo zakładamy, że badacze będą dalej specjalistami, tak jak to jest w, dzisiaj z danej dziedziny, w której jest pacjent, z której pochodzi pacjent, ale będą do tego, do codziennej, bieżącej pracy współpracowali z badaczami z ośrodka wczesnych faz. Rekrutacja pacjentów. Wyzwanie bardzo duże. Będzie, będzie jeszcze o tym mówiła pani, pani doktor Witoszyńska, ale rekrutacja pacjentów w badaniach wczesnych faz jest szansą. Jak się przeczyta informacje, czy, czy pana profesora, wywiady z panem profesorem Dziaduszko z Gdańska, czy, czy z panią profesor z, z Warszawy, z ośrodków wczesnych faz, oni mówią wprost. Pacjenci nie, wcale nie odmawiają udziału w badaniach wczesnych faz. Po trzech latach pracy w, Gdańsku, w, w, w warszawskim ośrodku pani profesor odmówiła jedna osoba i to tak naprawdę w porozumieniu na dwustu zrekrutowanych pacjentów, bo oni postrzegają to jako szansę, szczególnie pacjenci onkologiczni, choć my się nimi nie zajmujemy, bo nasz ośrodek wczesnych faz będzie się zajmował obszarem internistycznym. Zaangażowanie w międzynarodowe zespoły badawcze, budowanie kompetencji do tworzenia, do współtworzenia badań na przyszłość. Agencja Badań Medycznych ogłasza konkursy na, na badania również wczesnych faz. Budowanie kompetencji na podstawie badań komercyjnych jest bezcenne. Nie bez kozery zamieściłem tą mapę. Dlaczego? Bo ta konkurencja nie jest aż tak groźna. Proszę zwrócić uwagę, że praktycznie w północno-zachodniej Polsce nie mamy konkurencji i w najbliższym czasie mieć jej nie będziemy. Szczecin nie, nie ma zamiaru, Bydgoszcz nie ma zamiaru otworzyć takiego ośrodka wczesnych faz. W związku z tym populacja dla nas jest naprawdę bardzo duża. Jakie obszary działalności ośrodka wczesnych faz w naszym szpitalu? Kardiologia, diabetologia, nefrologia, endokrynologia, reumatologia, hematologia, pulmonologia, gastroenterologia, ale idziemy też w inne strony. Neurologia, psychiatria, dermatologia i immunologia. Jestem po rozmowach z wiodącymi profesorami w, w tych dziedzinach. Rozmawiamy z panią docent Komosą, rozmawia też pan rektor. Coraz więcej obszarów kontraktujemy. Kardiologia, reumatologia, hematologia, gastroenterologia. W tej chwili mamy już albo podpisane umowy, albo kończymy ich negocjacje. Dlaczego taki profil? Proszę zobaczyć na tą tabelę po, po prawej stronie. To są z, przed dwóch dni wyniki z, z dziedzin, w których są badania pierwszej fazy. tysiąc sześćset badań Immune System Diseases, Respiratory Tract Diseases. Na kolorem niebieskim zaznaczyłem te, w których nasz ośrodek wczesnych faz może brać udział. Naprawdę jest to wielki obszar, którym możemy się zająć. A najważniejsze, co dla pacjentów, co dla ochotników. Poprawa świadomości, uczestnictwo w rozwoju nauki. Górnolotny temat, ale ważny, żeby nasze społeczeństwo rozumiało, że nauka to nie tylko naukowcy i uniwersytety, ale każdy z nas. Poszerzenie dostępności do badań klinicznych to jest niezwykle ważny temat, szczególnie w Polsce. cztery procent pacjentów onkologicznych w Polsce bierze udział w badaniach klinicznych. Ministerstwo postawiło strategię onkologicznej cel osiem procent w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku. Zobaczymy, czy to się uda, ale a co jest w badaniach nieonkologicznych, gdzie pacjent jest zdecydowanie mniej zdeterminowany? Jeszcze gorzej. Trzeba mówić też o problemach. Wielka niewiadoma dotycząca bezpieczeństwa i skuteczności, szczególnie w fazie pierwszej. I to trzeba pacjentowi wytłumaczyć, powiedzieć i musi mieć on tego świadomość. Narażenie na dodatkowe procedury medyczne. Więcej pobrań krwi, więcej badań obrazowych, ale jest to jedyna szansa leczenia, bardzo często jedyna, po wykorzystaniu dostępnych opcji. Nowoczesne terapie dostępne dzisiaj, które jeszcze przez wiele lat nie będą dostępne, bo pierwsza faza, druga faza to wejście leku za kilka lat tak naprawdę na rynek na świecie, a co dopiero na rynek dostępności takiej finansowej w Polsce.
I ostatni, może mało istotny aspekt, a może bardzo istotny, bo wiemy, że to, jak pacjentem się opiekujemy, ma bardzo duże przełożenie na to, co on myśli i o badaniu, i o klinice, i o swojej chorobie, i w jakim komforcie funkcjonuje. Bardzo dziękuję.